么么哒，W W V V V，么么哒，V V。
Witajcie kochani.
Hej, hej.
Wiecie co? Ja chciałam tak, y, takie spostrzeżenia dostrzegłam, że jak są ludzie, którzy negatywnie zaczynają mówić na naszego brata Zbigniewa Jana Popko, to są tacy, którzy zaczynają się odwracać od niego. Ale czemu? Czemu nie idą na przykład za głosem swojego serca? Czemu przestają wierzyć w to, co jest cudem? Co jest taką boskością, którą on nam dał za darmo? Bo nie musisz przecież yy, iść i u niego kupić tego. On ma to na stronie, możesz sobie wydrukować sam, możesz sobie zalaminować sam. Na przykład skale astralne. Wahadełko możesz sobie kupić, możesz użyć guzika, możesz użyć pierścionka i też będzie ci pokazywać odczyty. Nie musisz u niego kupować. E, wodę, e, wodę życia. Jak to mam? Jak to była woda?
Żywą wodę.
A, żywą wodę, przepraszam. <laughs> Wodę życia.
Może być woda życia. <laughs> Może niektórzy robią.
Nie można. <laughs> Przecież nie musicie też wykupować u niego uzdrawiania, tak? Jak ktoś nie chce, no. Przecież ma za darmo żywą <laughs> wodę.
Skalę, tak. Dokładnie.
Żywą wodę, skalę, wahadło. No to wszystko jest praktycznie u niego za darmo. Więc jak możecie mówić, <laughs> przepraszam za, za wysłowienie, że to jest oszust? No jak? Przecież on nie każe wam iść za nim, on nie każe wam nic robić. A zobaczcie, jest taki jeden taki pan, który właśnie mówi o wszystkim, tak? Że ten jest największym oszustem na świecie, że on wykorzystuje ludzi. No kurczę, ludzie, idźcie za tym głosem serca, przecież ojciec jest w was, w waszych sercach. Przecież on naprawdę, no, nie oszukuje ludzi. Przecież kurczę pieczone, ile ja mam dostrzeżone, ile, ile razy ja bym mogła zejść z tej drogi, bo mi wiele ludzi podpowiadali. Wiele ludzi na mnie jechało, wiele ludzi mi mówiło, co się stanie i tak dalej. Ale im bardziej szłam, tym bardziej dostrzegałam ojca. Im więcej trudu przeszłam, tym on jest bliżej mnie, bo on wie, że ja się tak szybko nie poddam. A wy musicie to pokazać. Nie możecie się poddawać. Nie możecie pokazywać i od razu, mm, nie wiem jak to powiedzieć ładnie, w słowach ująć. Mm, hmm. Hmm, może mi podpowiesz coś, co?
Nie wiem, co chcesz powiedzieć. <laughs> To może ja coś powiem, no ten...
Hmm.
Naprawdę, kochani, wiecie co, jest całe mnóstwo świadectw ludzi, którzy, którym naprawdę pomógł Zbyszek, kurczę, którzy uzdrowili z wielu różnych chorób, którzy już w łóżkach leżeli, leżeli.
Naprawdę, kochani, to działa, wystarczy chcieć po prostu iść tą drogą, poprawiać się, naprawdę słuchać, wierzyć w to, że to naprawdę działa, bo ludzie niektórzy robią te działania, ale nie do końca wierzą, tak? No i efekt jest mizerny. Ale jak ktoś uwierzy, ojej, dzieje się magia po prostu.
Tak, i uwierzcie właśnie, że macie to światło w sobie. To jest właśnie najważniejsze. A ojciec wam to światło, jak uwierzycie, że w ogóle je macie. Nie tak jak niektórzy mówią, że nie mamy światła w sobie, nie mamy nic w sobie. Czemu, czemu właściwie? No i jakby da, jakbyśmy dalej kończyli, jeśli chodzi o to światło, tak? Musimy uwierzyć, że mamy je w sobie. Jak naprawdę macie jakieś pytania, czegoś nie wiecie, no naprawdę, czy no my jesteśmy chętni, żeby podpowiedzieć, ale tak samo są jeszcze inni, czy Dagmara na przykład podpowie, czy Bartek podpowie, no wiadomo, nie wszyscy oczywiście mają czas, żeby na przykład y, odpowiadać na różne pytania, tak? Bo każdy też ma swoje życie. Ale naprawdę jest dużo ludzi, którzy naprawdę was podpo- podpowiedzą wam i powiedzą, w jaką stronę iść. No czemu? Można sobie zadawać milion pytań tak naprawdę, miliony pytań. Czemu mówią, że Zbyszek jest taki? Czemu mówią, że Zbyszek jest siaki? A czemu ci, ci, którzy są naprawdę tacy, wiecie co ja powiem prosto z mostu, źli, wredni, chamscy, naprawdę są tacy. Czemu oni mają na przykład więcej na przykład subskrypcji niż na przykład taka osoba, która próbuje nam dać za darmo wiele rzeczy, a ma tego mniej? Czemu nas chcą blokować? Czemu? No czemu? Ja będę też sobie zadawać za każdym razem pytanie, czemu? Wiadomo czemu. Bo my chcemy być inni.
Bo nie ma dżemu.
Bo nie ma dżemu. A jest marmolada?
Jej się nie jada.
<laughs> A co się jada? Krem?
Nie wiem, co tam się...
A słony krem? Krem czy czek?
Pastę jajeczną.
A ja wolę, a ja wolę, a ja wolę, ka, a ja wolę karmel.
<laughs> Dla, nie, to nie, dla wegan to miało.
Mm.
Nie, to miało być dla wegan.
Nie, nie ten karmel, nie jest cukru, Boże święty.
Jajeczna odpada.
Mi chodziło o ten orzechowy, no jak to się mówi, krem.
Czekoladowy, orzechowy.
No krem orzechowy z tego.
Nutella.
Nie Nutella, Nutella jest z czekolady.
Nie wiem, co na tam jest.
<laughs>
<laughs> Coś tam. Om, niom, niom, niom.
Dobra, nic nie wiem, co ja robię dobrze. Więc zadajcie sobie pytania tak naprawdę, kim chcecie być. A naprawdę warta jest ta droga tego. Są przeszkody, są trudności, są myśli, które przychodzą. Są ludzie, którzy chcą nas, z, nas um, zboczyć z tej drogi. Zboczyć czy zbaczyć?
To zbaczeńcy.
<laughs> Dobra, no nieważne. Po prostu chcą nas wykierunkować w innym kierunku, lepiej powiem. Bo wiecie co, <laughs> potem zaraz zacznie jakieś tam zbeczenia, zboczenia, zbzykanie, nie wiem co on tam wymyśli zaraz jeszcze. <laughs>
No patrzcie, no co na to mnie mówi, ja po prostu...
Ja nic nie mówię.
No.
Jestem grzeczna.
No, spać.
Zboczeńce? Weź przestań, ja przez to ciebie powtarzam jak głupia.
No ja, ja tylko powtórzyłem, bo tobie no.
Nie, to ty pierwszy powiedziałeś zbaczeńce.
Masz, masz tu dowód, kurczę.
<laughs>
No, ale dobrze, okej, kochani, obejrzyj sobie, no.
Właśnie, właśnie, obejrzę to. Obejrzę to. Dobra, więc
Także, kochani, uwierzcie, naprawdę warto wierzyć, tak. To jest połowa sukcesu, własna wiara. I jest tyle już naprawdę naszych kochanych, wspaniałych, którzy pomagają.
nie widać mnie.
O, jej nie widać, może być za maską.
No to jest moja maska.
Ta, także, którzy chcą też pomagać, tak? No wiemy, jak to było, jak zaczynaliśmy akurat, jak my zaczęliśmy, zaczynaliśmy, to było bardzo mało ludzi, ale teraz jest mnóstwo, naprawdę.
I trzeba uważać, z kim się zadajemy.
Tak, oczywiście sobie sprawdzić na skalach, no można, wiadomo, mm, dawać komuś do sprawdzenia zaufanemu, oczywiście takiemu, yy, no warto potwierdzać swoje, tak? Bo czasem sobie wymuszamy coś, no wiemy, jak to jest po prostu. I tyle. I bardzo mocno pomaga też, yy, przyspiesza rozwój duchowy, tak jak ci ktoś powie, słuchaj, ty tutaj ja ci wyczytałem, oczywiście jak chce się, tak, nie na siłę. Wyczytałem ci, że tutaj, tutaj jakiś błądek popełniasz, no o, dzięki, super, już wiem co poprawić, no.
No i co? No ja chciałam po prostu powiedzieć sayonara.
O, dobra.
Baja, baja.
<laughs>
<laughs>
Hasiu, Hasiu.
Daj na piasiu. <laughs>
<laughs> Pa, pa.